No i ten hejter tak minął tego olejnika, idzie w moją stronę, ja trzymam sobie butel... O, idzie już hejter.
Mamy hejtera.
Ale ja jeszcze nie powiedziałem mojej wersji nawet.
Proszę, proszę. Hejter, masz od nas.
Sytuacja wyglądała ogólnie tak, że obiecał mi walkę i się zesrał, szedłem korytarzem i akurat Olejnik nagrywał.
Mój, żeby mógł ci odpowiadać.
Okej, dobra, może było troszeczkę to ustawione, że miał to nagrywać, ale krzywo się patrzył wcześniej na mnie.
Ja ci obiecałem walkę, powiedziałem, że jak Ej, tak o było.
Obiecałeś mi walkę i się, chłopie, zesrałeś.
To były te gale?
Ale dlaczego ty chcesz walczyć, kurwa, na fejmie, a tak nie chcesz się bić na korytarzu? Obiecałeś mi walkę 5 gal wcześniej.
Kurwa, no właśnie, dlatego obiecałem ci walkę na fejmie, a nie na korytarzu.
No to ja chciałem się bić na korytarzu, a ty...
A ja na... Nie, na fejmie chciałeś się bić.
Ja mogę się bić nawet z tą teraz, kurwa.
Dobra, no <laughs> to słuchaj, to było tak.
No mordo, no ale co, no osrałeś się czy jak?
Teraz czy na ulicy, czy na fejmie?
No teraz możemy.
W tej sekundzie?
W tej sekundzie.
Ale Nikola za tobą stoi, hejter.
Jak stoi przy tobie ochroniarz przy mnie? Nawet nie zdążę ci wyprowadzić.
O kurwa. Wow, wow.
Nikola, spokojnie, spokojnie, Nikola, Nikola, spokojnie.
Jebać cię! Nikola! 1-0, Bocian!
No to słuchajcie, chyba mamy na jednej z kolejnych gal gotowy pojedynek. Ja się zachowam jak...